Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Łukasz Lewandowski, firma Frusto. Zapraszam do wysłuchania pierwszego komunikatu e, sadowniczego w tym sezonie. E, Obecnie znajdujemy się w kwaterze e, Gali w województwie kujawsko-pomorskim. E, Jak widzicie Państwo na załączonym obrazku, e, jesteśmy w końcówce cięcia zimowego, a pierwszy komunikat sadowniczy w tym sezonie rozpoczniemy informacją odnośnie nawożenia e, doglebowego, e, azotowego głównie. A więc obecnie jest bardzo dobry moment na to, ażeby z tym nawożeniem azotowym wystartować. W części lokalizacji w kraju to nawożenie azotowe, można powiedzieć, zostało już wykonane. Odpowiedni moment głównie to też dlatego, żeby wykorzystać tą wilgotność gleby, z którą w tym momencie mamy do czynienia, tak żeby uniknąć tych strat nawożenia azotowego, tak jak to było w latach poprzednich, ubiegłych, kiedy tych opadów deszczu wiosną było, było bardzo mało i borykaliśmy się już od bardzo wczesnych faz rozwojowych z deficytem wody, wody w glebie. Jeżeli chodzi o dawki, standardowo czterdzieści kilogramów azotu w czystym składniku, co przekładając na masę towarową daje nam sto dwadzieścia kilogramów saletry amonowej bądź sto pięćdziesiąt kilogramów saletrzaku. Jeżeli chodzi o nawożenie zbilansowane przy użyciu nawozów N P K, oczywiście w których potas występuje już w formie siarczanowej, gdyż za chwilkę ten sezon wegetacyjny będzie nam ruszał. Jako frusto będziemy Państwu rekomendować Elplon bezchlorkowy, który zawiera w składzie między innymi dwanaście procent azotu, dwanaście procent fosforu i piętnaście procent potasu, potasu w formie siarczanowej. Azot z kolei występuje w pełni w formie amonowej, czyli tej silniej wiązanej przez kompleks sorpcyjny. Jeżeli chodzi o rekomendowane dawki, oczywiście najlepiej byłoby to zrobić w oparciu o analizę gleby, jednakże jeżeli tą dawkę chcemy zrobić, można powiedzieć, taką uniwersalną, od dwustu pięćdziesięciu do czterystu kilogramów na hektar, ten moment jest również momentem właściwym, ażeby taki nawóz Elplon bezchlorkowy zastosować. Jeżeli chodzi o zalecenia agrotechniczne, już te nienawozowe, no to oczywiście jest to właściwy moment, czy też właściwy okres, gdyż znajdujemy się w tym podwyższonym okresie dużego zagrożenia chorobami, występowania chorób kory i drewna. Jeszcze ubiegły tydzień i te panujące warunki pogodowe wprowadziły wręcz takie komfortowe środowisko do rozwoju patogenów powodujących choroby kory i drewna. Szczególną uwagą oczywiście powinniśmy objąć odmiany wrażliwe, takie jak w tej lokalizacji chociażby Gala, ale również Champion, Piros, Golden Delicious, Red Delicious. Dlatego właściwym rozwiązaniem e, Może nie w tym momencie, gdyż te panujące warunki pogodowe nie sprzyjają do tego, żeby wyjechać do sadu, ale w tym pierwszym ociepleniu, które wystąpi, gdzie unikniemy już przymrozków, będzie aplikacja produktu miedziowego. Z naszej oferty będziemy Państwu polecać zastosowanie silnie skoncentrowanego produktu Elvita, Elvita Prevent. Niewątpliwą zaletą tego produktu jest wysoka odporność na zmywanie, co w sposób już bezpośredni przekłada się na jakość wykonanego zabiegu. Jak w każdym sezonie, wraz z jego początkiem pojawia się bardzo dużo pytań na temat zabiegów olejowych, wykonania zabiegów olejowych. Przez kilka, kilka ostatnich lat, czy też kilkanaście z ostatnich lat, głównie z myślą o zwalczaniu przędziorka owocowca. Ostatnie sezony to jednak głównie pytania o skuteczne rozpoczęcie tej ochrony przeciwko tarcznikowi, który coraz silniej zaczyna się rozgaszczać w naszych sadach i rozszerzać teren występowania. Niewątpliwie zastosowanie oleju parafinowego w tym początkowym okresie wegetacji będzie kluczowe w takim aspekcie ograniczenia występowania tego szkodnika. W ubieg-, w ubiegłym tygodniu część gospodarstw sadowniczych, w których ten problem występuje i jest lokalizowany, szczególnie tych cieplejszych rejonów kraju, takie zabiegi olejowe przeciwko występowaniu tarcznika wykonało. Jeżeli chodzi o wykorzystanie oleju parafinowego pod kątem zwalczania przędziorka owocowca, przed nami jeszcze trochę czasu, na pewno lustracja, taka, żeby stwierdzić obecność tej formy zimującej szkodnika i na podstawie takiej lustracji ewentualnie pomyśleć już o wykonaniu zabiegu wraz z tym momentem właściwym, a więc na krótko przed wylęgiem szkodnika z tej formy zimującej, o lustracjach, o, o, o nasileniu czy też presji tego szkodnika w poszczególnych rejonach kraju będziemy Państwo informować na naszych social mediach. I na koniec oczywiście jest to komunikat sadowniczy. Jesteśmy w kwaterze, w kwaterze Gali, więc nie mógłbym nie, nie wspomnieć o zagrożeniu, zagrożeniu parchowym, dlatego gdyż akurat w tym rejonie zwróćcie Państwo uwagę, że tej zielonej tkanki jest bardzo mało, ta wegetacja jeszcze jest na takim, można powiedzieć, niskim poziomie. Natomiast w rejonach Polski centralnej, południowej, tam ten udział zielonej tkanki jest już zdecydowanie, zdecydowanie większy. Jednakże na ten moment nie występuje istotne zagrożenie ze strony e, parcha jabłoni, chociaż oczywiście zdarzają się lokalizacje, w których zdolność do wysiewu zarodników workowych jest już na właściwym, jest już na tym właściwym odpowiednim poziomie. Warto jednak wspomnieć, że w tym początkowym okresie tymi czynnikami determinującymi wystąpienie infekcji będzie przede wszystkim długość okresu zbliżenia liści, tych właśnie pojawiających się części zielonych, odpowiedni poziom warunków temperaturowych, jak również właściwie duża ilość tej części zielonej, tych odsłoniętych zielonych tkanek. W tym momencie na przestrzeni ostatnich dni spadek temperatur skutecznie hamuje rozwój zarówno zarodników, istotnie wydłuża konieczny czas zwilżenia tych części zielonych, tak aby infekcja mogła, mogła wystąpić. Zwróćmy również uwagę, że ilość zielonej tkanki jest również w większości rejonów w kraju niewystarczający do tego, ażeby taka infekcja mogła okazać się dużym zagrożeniem. A więc na ten moment zagrożenia parchowego istotnego nie notujemy. Dojrzałość zarodników workowych zdolnych do wysiewu w poszczególnych, co niektórych rejonach kraju jest już, można powiedzieć, na odpowiednim poziomie. Brakuje nam temperatury, odpowiedniej wilgotności. Podejrzewam, że wzrast z ociepleniem, które jest zapowiadane, będziemy musieli wykonać pierwsze zabiegi zapobiegawcze. Na początek wystarczającym rozwiązaniem będzie użycie preparatów miedziowych. Kończąc komunikat sadowniczy, chciałbym Państwa serdecznie zachęcić do zainstalowania na swoich telefonach naszego najnowszego projektu. Jest to aplikacja, aplikacja firmy Frusto, w której znajdziecie Państwo nie tylko dostęp do całego asortymentu, który możemy Państwu zaoferować, zakupów również na dłuższe terminy płatności. Znajdziecie tam Państwo dostęp do aktualnych notowań giełdowych, do całej bazy wiedzy, którą na bieżąco będziemy Państwu uzupełniać. Znajdziecie tam Państwo również dostęp do stacji meteorologicznych, których w tym roku istotnie liczbę zwiększyliśmy, jeżeli chodzi o, o rejony sadownicze, jak również rejony, rejony warzywnicze. Stacje wyposażone są w modele chorobowe, które będą Państwa informować o bieżących zagrożeniach w kraju. Oczywiście w trakcie sezonu wegetacyjnego aplikacja umożliwi również Państwu dostęp do zagrożenia ze strony, ze strony szkodników, taka żebyście Państwo mogli zabiegi wykonywać skutecznie i ekonomicznie w Waszych sadach. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia w następnym komunikacie.
Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zapoznaj się z zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.